Demencja, otępienie, Alzheimer. O co w tym wszystkim chodzi? Demencja dotyczy każdego z nas, bez względu na płeć, wiek, wzrost, wagę, wykształcenie czy rasę. Chorujemy wszyscy, i starzy, i młodzi, na całym świecie. W 2014 roku Australijczycy i Amerykanie, którzy chorują na chorobę Alzheimera i inne schorzenia powodujące demencję, założyli organizacje pacjenckie. Kiedy pojawiły się pierwsze niepokojące objawy, prowadzili jeszcze aktywne życie zawodowe. To, co wcześniej robili automatycznie, zaczęło być trudne. Nie dotrzymywali terminów, podejmowali dziwne decyzje. Coś było nie tak. U każdego z nich droga do diagnozy była trudna i długotrwała. Słyszeli, że to depresja, przemęczenie i stres. Podejmowali leczenie, ale nie było lepiej. Kobiety słyszały, że to menopauza, bo przecież Alzheimer tak nie wygląda. Wyjaśnienie przyszło po specjalistycznej diagnostyce neurologicznej. Okazało się, że wszyscy znaleźli się pod tym samym parasolem zespołu wielu objawów o nazwie demencja. U każdej z tych osób demencja ma inną przyczynę. Jedni chorują na chorobę Alzheimera, inni na chorobę ciał Lewiego, na chorobę naczyń mózgowych, a niektórzy mają zwyrodnienie czołowo-skroniowe lub jeszcze coś innego. Mówi się o nich formy albo typy demencji. Każdy, kto choruje na chorobę Alzheimera, ma demencję w jej przebiegu. Zawsze. Ale możesz mieć demencję i na chorobę Alzheimera wcale nie chorować. Przyczyna może być inna. Często jedna choroba pociąga za sobą kolejną i ludzie chorują na dwie formy demencji jednocześnie. Mówi się wtedy demencja mieszana. W tej chwili naukowcy uważają, że istnieje ponad 100 różnych schorzeń, które powodują demencję, zespół objawów. Do Amerykanów i Australijczyków dołączyli Brytyjczycy. Wszyscy mówią tym samym językiem, więc połączyli siły w walce przeciw stygmatyzacji i o lepsze życie z chorobą.
Wykorzystując media społecznościowe, zaczęli głośno mówić: stop, demencja to nie jest to, co myślicie. A choroba Alzheimera to nie są problemy z pamięcią. Dzisiaj ludzie z demencjami są gośćmi najważniejszych konferencji naukowych na świecie. Od 2020 roku tworzą grupę doradczą przy ONZ. Walczą o prawa wszystkich chorych z niepełnosprawnością poznawczą. W języku polskim mówi się demencja i otępienie. To synonimy, znaczą to samo. Tak jak samochód i auto. Demencja nigdy nie jest naturalną częścią starzenia się. To zawsze bardzo poważny stan chorobowy i kiedy chorujemy, nie mamy nad nim kontroli. Zdrowy mózg waży około 1,5 kg i starości prawie się nie zmienia. Ale choroby demencyjne zmieniają go radykalnie i nieodwracalnie. Robi się mniejszy, zostaje go mniej niż połowa. Zmiany zachodzą w wielu miejscach w mózgu jednocześnie. Na powierzchni i głęboko w środku. Ci, którzy chorują, starają się najlepiej jak mogą, mając do dyspozycji tylko to, czego choroba nie zniszczyła. Medycyna jest bezradna. Jeszcze nie potrafi tych chorób wyleczyć i ludzie chorzy będą się zmieniać. Na całym świecie prowadzone są badania nad lekiem, ale na razie bez skutku. Choroba Alzheimera jest najczęstszą przyczyną demencji u osób w podeszłym wieku. Jest jednym z najbardziej skomplikowanych mechanizmów chorobowych w neurologii. W chorobie Alzheimera nie tracimy pamięci, lecz tkankę mózgową. Dlaczego ci, którzy chorują neuropoznawczo, nie otrzymują właściwego wsparcia? Bo dopiero zaczynamy rozumieć, z czym się zmagają i jakim wyzwaniem jest życie z demencją. Zaczęło chorować nowe pokolenie. Pierwszy raz w historii ludzie z chorobami neuropoznawczymi, a taką jest choroba Alzheimera, oficjalnie zabrali głos i wyrazili sprzeciw wobec nierównego traktowania. Myliliśmy się, mówiąc problemy z pamięcią. Starość nie powoduje takich zmian. Przyczyna tkwi w chorobie najważniejszego ludzkiego organu mózgu. Film zrealizowano w ramach zadania Wolontariat sąsiedzki – wsparcie sopockich seniorów. Sfinansowano ze środków Gminy Miasta Sopotu.